Udział w maratonie nie zwalnia z przestrzegania jakichkolwiek przepisów, czyli obowiązuje ustawa o lasach, kodeks drogowy, ochrona przyrody i oczywiście godziny ciszy nocnej, czyli jeżeli przechodzicie przez miejscowości, a będziecie w tym roku przechodzili przez kilka miejscowości i są to godziny jakieś między 22 a 6 rano, no to należy po prostu zachować ciszę taką, jaka jest ustawowo wymagana.
To cenne uwagi Andrzeja Sochonia, o których podczas tego biegu jego uczestnicy, oprócz oczywiście orientacji w terenie, powinni pamiętać. Uroczysty start i wyruszyli.
Ale będzie śmiesznie.
Dzisiaj ze Słopnic po raz 19 wystartował Międzynarodowy Maraton Pieszy Kierat. Punktualnie o godzinie 18 blisko 400 śmiałków będzie chciało zmierzyć się nie tylko z własnymi słabościami, ale też będzie chciało pokazać wytrzymałość, kondycję i oczywiście determinację.
Co w plecaku?
Co w plecaku? Wszystko, co niezbędne. Woda, trochę węglowodanów i kurteczka, nad którą się zastanawiam.
Proszę powiedzieć, czy w takim biegu pogoda ma znaczenie? Bo tutaj wszyscy mówią, że, znaczy te osoby, które pytałem, mówią, że nie do końca, bo są przygotowani na każde warunki.
Tak, jak co roku pogoda kieratowa, wszystkiego trzeba się spodziewać, ale będzie dobrze.
Chcę na pewno ukończyć, to jest mój cel, żeby ukończyć.
Mówi Patrycja, którą kieratem zaraził wujek. W końcu się odważyła i postanowiła zadebiutować w tej ważnej imprezie.
Jakieś wskazówki od wujka?
Żeby generalnie się nie przejmować, jeśli się zgubi drogę, że ludzie będą pomocni, że mapa też dużo daje, ale generalnie też, żeby się intuicją kierować.
Ważne oczywiście jest wsparcie, bez którego wielu na tą 100-kilometrową ekstremalną trasę nie wyruszy.
To kibicuję.
Tutaj jestem z całą rodziną, z żoną, z dziećmi. Oprócz tego rodzice, rodzeństwo śledzą traki na Garminie. Także wszyscy pchają tą kropkę, która się tam później pojawia.
Mocną reprezentację w tym biegu ma również i nasz region. Tutaj podpatrujemy Tomka i Andrzeja, którzy rozmawiają przed startem o biegu.
To taki specyficzny bieg, trzeba się też orientować w terenie.
Tak jest. Bieg na orientację, dlatego dużo pomagają teraz elektronika, zegarki, nawigacje, takie coś, więc powinniśmy dać radę. Nie zginiemy.
Powodzenia.
Dzięki wielkie.
Trzymamy kciuki, bo ta pogoda taka w kratkę i dość taka niepewna.
No, od samego początku w nazwie jest ekstremalny maraton, w związku z tym no, troszkę te zmienne warunki to zupełnie nie przeszkadzają. Najgorsze by był grad, ale też mocne słońce i upał też jest bardzo zły, bo dużo odwodnień jest.
Życzyłem pokonania trasy bezpiecznie, no i tak, żeby właśnie bez kontuzji, żebyśmy się spotkali na podsumowaniu 19. Kieratu.
Na samym początku to niewielu startowało z powiatu limanowskiego w ogóle, a teraz z samych Słopnic już startuje pewnie z 20.
Także z niecierpliwością czekamy na pierwszych zawodników i myślę, że w pierwszej dziesiątce nasi zawodnicy miejscowi też będą.
Organizatorzy pierwszych zawodników spodziewają się w sobotę nad ranem, być może któryś z nich pojawi się na mecie w Słopnicach już około godziny 6.